Witam bardzo serdecznie. Dziś nie na ranczu, dziś nad wodą. Powodzie szaleją, niż genueński atakuje. Tutaj widzę, troszkę wody ubyło, spuścili stamy. Ja już sprzęt mam rozłożony, no pół godziny mi to zajęło. Jest 5:30. Nie, godzinę, 5:55. A mój sprzęt to kije karbonowe oba z Mikado. Jeden to jest Triton 330 method feeder i Sasori Feeder 390. Oba są od Mikado. Kołowrotki Quick 3 jest na wędce 330 od firmy Dam, a na drugiej wędce Quick 2 też firmy Dam. Wszystko do method feeder. Żyłka 0,33 z Daiwy Ninja. I tak, i zaczynamy łowienie. Zanętę sobie rozrobiłem. Taka najzwyklejsza przynęta i granulat 4 mm. Tam sobie przygotowałem zbożową kawę, fotelik. Miejscówkę w miarę ogarnąłem, podbieraka nie rozkładam, bo to przynosi podobno pecha. I ciekawa sprawa, bo jestem tutaj drugi raz. Tam na samym, samym środku, tak gdzieś z 50 metrów stąd, wystawał korzeń, ale taki ogromny korzeń. Myślałem, że jakieś stare drzewo, ale mi się wydaje, że ono musiało tutaj tylko być na chwilę i popłynęło dalej, bo go nie ma, a wody ubyło, bo wcześniej wody było aż dotąd, gdzie jest ta trawka tutaj. Teraz jest wody dużo mniej, pewnie spuścili przed tymi powodziami, żeby trochę wody więcej wlać, ale powódź chyba już była, nie wiem. Mówili, że z wtorku na środę, czyli dzisiaj w nocy. Dzisiaj jest takie okienko pogodowe, jest środa, więc za pozwoleniem, za prośbą wskoczyłem na rybki, bo od jutra znowu ma padać, chociaż teraz lekko kropi, także nie jest idealnie, ale nie jest też źle. Jest to mój pierwszy film na rybach i nie będzie tutaj jakichś spektakularnych nagrań i tak dalej, bo dawno nie byłem na rybach, gdzieś koło miesiąc temu, i chciałbym się skupić na tej ciszy, widokach i na łowieniu.
Okej, obie wędki zarzucone. Ta to jest w ogóle nowa. Ta Tryton Mikado 330 i kołowrotek również jest nowy, dopiero przyszedł z Allegro. <coughs> Kupiłem Quick trójkę, chociaż jestem bardzo zadowolony z tej dwójki. Zobaczymy, jak ta się będzie sprawdzać. No te złote wstawki, no nie mój styl, takie szpanerskie. Tutaj jest taki o klasyczek fajny. I one oba mają wolny, wolny bieg. I tak, jedną wędkę, no niestety troszkę źle to zrobiłem, ale ja to poprawię, jak będę przerzucał, że dłuższą wędkę dałem z brzegu i zarzuciłem ją tu, po prawej stronie, a gdzieś, nie wiem, 50 metrów, nie, dalej, no tak 60, nie wiem, coś takiego. Na pewno dalej niż ten korzeń. <clears throat> No a krótszą wędkę, tą nową, rzuciłem w tą stronę. Tak na lewo, troszkę na prosto, ale tak lekko z ukosem. Tak gdzieś no w tym miejscu, a ta druga jest tutaj, tak równo z trzcinami ją rzuciłem. Także <laughs> na razie minęła minuta, nic się nie dzieje. Dobra, ja siadam. No troszkę mi się posypała ta zanęta. A ona ma... Jak ona? Nie, trochę się sypie. Trzeba będzie więcej wody dorzucić, bo ona już swoje odczekała, więc niby powinna być taka jak jest. Ale zaraz doleję wody, bo w foremce mi się nie chce odciskać. Musiałem uciskać ręką, ale mówię, szkoda czasu, zarzucę co mam. Założyłem te kulki z kisłe masło. <clears throat> Ponawiercałem je sobie wkrętarką, żeby mieć po prostu ładne otwory, bo kupiłem na push stopa przypony, a chciałem na gumkę, jakoś nie wiem, nie przejrzałem tego dokładnie i przyszły mi dwie paczki na push stopa, a to była ostatnia rzecz, jaką bym chciał z tych wszystkich przyponów tak dalej, bo chciałem bardzo na gumkę, no ale no nie wiem, jakoś zaćmienie miałem, zamówiłem 20 przyponów na push stop. No. Dobra, to ja idę domoczyć zanętę, umyję sobie rękę, siadam, napiję się kawy zbożowej. Kormorany się tam drą, dużo tego jest. Tam jakie ptaszysko tam lata. A moim telefonem tego nie nagram. Dobra, nie gadam, siadam, czekam, obserwuję, jakby coś to się włączę. Na razie.
Przestawiłem już zestawy, minęło na tamtych 10 minut, więc myślę, że starczy. I przełożyłem od razu wędki, ta dłuższa jest teraz z mojej strony, krótsza tam i one się tam ładnie mijają. Także nie pozostaje nic, tylko czekać na rybę. Ciekawe. No i spoko. Ja się biorę za przerzucanie zestawów, bo już minęło kolejne 15 minut. Już siedzę tutaj godzinę, przerzuciłem już 3 razy. Teraz przerzucę czwarty. Tam sobie wymyśliłem, że tą krótszą wędką rzucam jakby na koniec tego cypla. Tam jest dojście rzeki. Ujście rzeki? Nie wiem. Stamtąd rzeka przepływa, a na drugim końcu zbiornika wypływa. No, ale tutaj na końcówce jest, znaczy wiadomo, nie rzuciłem tam aż pod całą tą wyspę, ale jest w tamtą stronę rzucona, a druga jest rzucona, tam widać taki ciemny punkt, tam jest taki zatopiony bunkier i rzucam w stronę tego bunkra. I myślę, że to jest dobra metoda. Rzucam po prostu tam na wprost, wędki ładnie leżą i mi to odpowiada. A kury na grzędzie nie chcą spać i <laughs> śpią tutaj na poręczy. Trzeba będzie je przegonić tam do kurnika, bo bez przesady. Ja już dojechałem do domu. No, wypad taki, <laughs> żeby posiedzieć, odpocząć, to okej, ale bez ryby. No, dzisiaj bez ryby, niestety. Ile tam? 7 godzin mi zeszło, no, na siedzeniu. Aż mi się zanęta nie skończyła. Później też nie nagrywałem już tego samego pakowania się i tak dalej, bo przyszli taki facet, ojciec z synem przyszli i pytali się, czy zostaje tam na noc i tak dalej, bo oni planowali zostać na noc i chcieli rozłożyć namioty i tak dalej, więc tam posiedzieliśmy, pogadaliśmy, oni sobie rozłożyli namioty.
No, oni ogólnie nastawiali się na nockę, bo tam łowili za sandaczem na trupka, więc nawet no, nie tyle, że im przeszkadzałem, chociaż byłem tam pierwszy, co oni po prostu no, nie mieli takiego oparcia na łowienie, bardziej też chcieli razem spędzić czas i no już przy nich nie nagrywałem po prostu, <laughs> żeby tam nie chciałem przy nich nagrywać, no bo bym się czuł pewnie skrępowany, wiecie, to są dopiero początki. I zwinąłem w mandżur, przyjechałem do domu. Niestety jestem bez ryby dzisiaj. No, na tamtym zbiorniku jeszcze nic nie złowiłem, niestety. Na innych zbiornikach tak, ale na tamtym nie, ale w tym miejscu, gdzie siedziałem, dowiedziałem się, że jest mega płytko i rzeczywiście facet, który tam przyjechał, no mówi, no ale zobacz, no tam 200 metrów w tamtą stronę, plus minus, czapla na nogach stoi, nie? Ja patrzę, rzeczywiście czapla stoi na nogach. W ogóle tam ile tam mogło być wody? No parę centymetrów tylko, nie? Także między mną a nią, no tam nie wiem ile <clears throat> jeszcze, że tej wody spadło, bo oni spuścili ze zbiornika wodę, żeby w razie W jakby ta ulewa jednak miała być, to żeby tej wody trochę tam doszło. No ale pospuszczali wodę, no tak z pół metra myślę, no to ile tam mogło być wody? Metr, może jakieś dołki ten, ale ja nie znam tego zbiornika. <clears throat> No i tak się skończyło dzisiaj, że nic nie złowiłem, ale posiedziałem sobie, nie wiało, było ciepło, troszkę popadało, ale miałem przeciwdeszczowy płaszcz, taki żółty <clears throat> i ten. No i jestem w domu. Następnym razem myślę, żeby tam pojechać, ale nie w to samo miejsce, bo jak też wracałem znowu z tymi tobołami, to spotkałem takiego starszego pana, on tam mówi, że mieszka od urodzenia i tak dalej, i żeby posprawdzać sobie zbiornik dookoła. Tam nie chciał mi powiedzieć dokładnie w jakim miejscu i tak dalej. On tam mówi, że z drugiej strony tego zbiornika, ale z drugiej strony mówi, że znowu tam jakiś orzech amerykański, coś takiego tam rośnie. I że on rośnie w wodzie i jest grube, twarde badyle. Nie jest jak tatarak, że można go przesunąć i sobie przejść, tylko że jest twardziel i przesunąć go i przejść do wody, żeby mieć dostęp, to nie ma szans bez wykaszania tego, czy tam coś takiego. No nie wiem. Może się tam kiedyś wybiorę, no. Znaczy wybrać się, wybiorę się na pewno tam. Tylko że tam nie ma nigdzie dojścia, w sensie samochodem. Trzeba by było tam zataszyć rower, bo tam jest ścieżka rowerowa dookoła tego jeziora. I w taki sposób mógłbym sprawdzić, czy są jakieś miejscówki, bo widziałem na Google Mapsie, że zdjęcia rowerzystów są całkiem obiecujące. Takie duże polanki z dostępem do wody dosyć szerokim. Nie były stare te zdjęcia, bo to było tak z zeszłego roku, z tego roku na początku też widziałem, że coś tam jest. Także będę musiał się zainteresować, bo to miejsce, na którym byłem, no to jest ewidentnie słabe, płytkie. Chociaż jak ryba chce To przypłynie wszędzie, no. Tego się nie da wybadać, chyba że się ma jakieś echosondy, czy tam te sondy w ogóle i tak dalej, ale to nie, no bez przesady. Gdzie tam takie łowienie z sondami, żeby ryby szukać i ten. Może jest frajda, może i nie, ale no nie wiem, czy bym chciał. Tak jak widziałem, sumy łowią, pływają łódką, widzą sondą, o, pod nami jest sum. Rzucaj zanętę, nie? Rzuca zanętę z hakiem, czekają 5 minut, ja sum. No i wtedy walka, nie? No ale takie samo szukanie też jest bardzo ciekawe, chociaż no jak ktoś się nastawia mocno na złowienie takiego zwierza, no nie wiem, suma czy innego jakiegoś sandacza, <clears throat> no to a zresztą, każdy po swojemu, nie? A ja się z wami żegnam i do zobaczenia następnym razem. Nie wiem, czy też nie nad wodą, bo strasznie pada. Teraz akurat jak podjechałem, no bo dzisiaj miało nie padać, to nie pada, ale dzisiaj w nocy znowu ma padać, jutro ma padać, pojutrze ma padać i tak dalej, i tak dalej. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia następnym razem. Na razie, cześć.